Pododdziały. Baczność! Pododdziały składające przysięgę na sztandar jednostki wojskowej. dziesięć kroków na wprost. Marsz! Żołnierze składający przysięgę na sztandar. Sześć kroków na wprost. Marsz!
Złożeniem przysięgi na sztandar wyróżnieni zostali szeregowy elew Kamil Majchrowicz, szeregowy elew Alan Józefczuk, szeregowy elew Adam Haliniak, szeregowy elew Zbigniew Kopeć.
Do przysięgi.
Proszę powtarzać za mną słowa przysięgi. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam! Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Bronić jej niepodległości i granic. Bronić jej niepodległości i granic. Stać na straży Konstytucji. Stać na straży Konstytucji. Strzec honoru żołnierza polskiego. Strzec honoru żołnierza polskiego. Sztandaru wojskowego bronić. Sztandaru wojskowego bronić. Za sprawę mojej ojczyzny. Za sprawę mojej ojczyzny. W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić. W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.
Po przysiędze. Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do szyku. Stąd. Pododdziały składające przysięgę. W tył. Zwrot. jedenaście kroków na wprost. Marsz! W tył. Zwrot. Pododdziały. Patrz. Na prawo. Patrz. Poczet sztandarowy. Baczność. Do szyku. Marsz!
Oddziały baczność! Spocznij!
Proszę o udzielenie błogosławieństwa.